Piątek, 6 marca, Sylwia Krasoń. Witam Państwa i zapraszam na informacje piotrkowskie. Na początek skrót najważniejszych wydarzeń. Powiemy o współpracy jednej z piotrkowskich szkół z Politechniką. Sprawdzimy, jak aktywnie można spędzić czas w naszym mieście. Powiemy też o pobiciu mężczyzny, które zakończyło się śmiercią. Czy do śmierci mężczyzny doszło przez przypadek, czy też pobicie było z góry zaplanowanym morderstwem? Ten wątek śmierci 54-letniego mężczyzny prowadzi piotrkowska prokuratura.
Do zdarzenia doszło 3 marca w mieszkaniu znajdującym się w kamienicy przy ulicy Wojska Polskiego 11. Pobitego mężczyznę znaleziono w południe. Do dziś policja pod nadzorem prokuratora ustaliła, że 54-latek tuż przed śmiercią przebywał z dwoma mężczyznami. I to oni usłyszeli już pierwsze zarzuty.
Poczynione ustalenia pozwoliły przedstawić jednemu z tych mężczyzn zarzut tego, iż pobił tego 54-letniego mężczyznę, zadając mu ciosy pięściami oraz kopiąc i powodując u niego szereg obrażeń, w tym głowy oraz złamania 4 żeber. Nadto temu mężczyźnie oraz drugiemu zatrzymanemu przedstawiono zarzuty nieudzielenia pomocy osobie, która się znajdowała w położeniu grożącym bezpośrednim niebezpieczeństwem utraty życia czy ciężkiego uszczerbku na zdrowiu poprzez niezawiadomienie chociażby pogotowia i udzielenia mu pomocy medycznej, a także zarzut utrudniania postępowania karnego poprzez zacieranie śladów wcześniejszego przestępstwa, czyli tego pobicia.
Podejrzani przyznali się do stawianych zarzutów. Mają dozór policji i zakaz opuszczania kraju. Prokuratura czeka na opinię biegłych, którzy ostatecznie odpowiedzą, co było przyczyną śmierci 54-latka i czy czyn miał charakter zabójstwa.
W marcu jak w garncu, jak mówi staropolskie przysłowie. Dziś rano znów zima przypomniała o sobie najmocniej w południowych krańcach Polski, choć i mieszkańcy naszego miasta, a szczególnie kierowcy, odczuli jej powrót.
Jak się jechało dziś rano?
No, dziś było trochę problemów ze skrobaniem. Mieszkamy pod miastem, więc troszeczkę problem z dojazdem, natomiast już generalnie dalej jest całkiem, całkiem.
Takie dni podczas tegorocznej zimy były rzadkością. Ostatnie miesiące były jak na tę porę roku dość ciepłe, a i biały puch nie naprzykrzał się kierowcom.
Nie było śniegów, pluchy takiej, to możliwie bardzo dobrze było do tej pory.
Nie było takich warunków śliskich, no troszeczkę wilgotność, ale przyczepność dobra jest, także Niech tak będzie jak najdłużej.
Tej zimy niestety, no mimo tego, że zima jest taka, jaka jest, no to miałem pecha, rozbiła mi żona samochód i teraz są tylko problemy.
Z takiej łagodnej zimy cieszyli się również drogowcy. Na tegoroczną akcję Zima przeznaczono 1 100 000 złotych. Jak do tej pory wykorzystano zaledwie 25% pieniędzy, ale zima jeszcze się nie kończy.
No jeszcze za wcześnie, by mówić, że zima się skończyła. Myślę, że tak koło połowy kwietnia będzie już wiadomo, a trzeba też podkreślić, że rok budżetowy nie kończy się tylko na 15 kwietnia, tylko również mamy jeszcze listopad i grudzień tego roku.
Jak podają prognozy, przez najbliższe dni będzie ciepło, ale nie wiemy, czy zima jeszcze nas zaskoczy, bo do jej końca pozostało 14 dni.
Uczniowie zespołu szkół ponadgimnazjalnych nr 2 będą się uczyć od wykładowców Politechniki Częstochowskiej. Porozumienie pomiędzy szkołą a uczelnią podpisano dziś.
Politechnika Częstochowska i Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych nr 2 od dziś są szkołami partnerskimi. Co to partnerstwo oznacza? W praktyce to szanse na zdobycie akademickiej wiedzy w szkole ponadgimnazjalnej.
Jestem bardzo zadowolony, że nasza szkoła może współpracować z Politechniką Częstochowską, ponieważ mogę poznawać wykładowców, nowe technologie, mogę zdobywać dużo więcej wiedzy, jaką można odkryć.
Mamy nadzieję, że uda się przeprowadzić tutaj w Piotrkowie cały zestaw wykładów, zaczynając od dzisiejszego wykładu przedstawiającego Politechnikę, jak również być może zajęcia laboratoryjne, które odbędą się albo tutaj bezpośrednio w szkole, albo u nas na Politechnice w Częstochowie.
Wykłady będą prowadzone przez wykładowców Wydziału Inżynierii Mechanicznej i Informatyki Politechniki Częstochowskiej. Będą też zajęcia dodatkowe.
Począwszy od tego, że będą mieli dodatkowe zajęcia przygotowujące z matematyki, poprzez wyjazdy na Politechnikę, poprzez spotkania z wykładowcami, uczniowie zyskają lepsze perspektywy i zawodowe, i edukacyjne, poznają uczelnię, będą mieli większe rozeznanie w wyborze kierunków studiów.
Oprócz wiedzy uczniowie będą mieli zajęcia praktyczne, na których poznają budowę maszyn oraz sposoby ich konstruowania. Już dziś podczas dni otwartych, jakie zorganizowano w tej szkole, można było zobaczyć pracę studentów Politechniki Częstochowskiej. Podpisane dziś porozumienie jest bezterminowe, a zajęcia z wykładowcami Politechniki już się rozpoczęły.
Nie chcą ciszy na rynku, chcą, by Stare Miasto tętniło życiem kulturalnym i rozrywkowym. W Piotrkowie Trybunalskim jeszcze przed rozpoczęciem sezonu letniego chcą usankcjonować pojęcie ciszy nocnej. Tak by działalność lokali gastronomicznych czy organizowanych imprez nie kończyła się przed 22 w nocy i nie wiązała się z karami za zakłócanie spokoju.
Piotrkowski rynek trybunalski po zmroku. Mieszkańcy kamienic właśnie kładą się spać, a inni szukają miejsca, gdzie by mogli spędzić miło czas. Bo Stare Miasto dla młodych oraz turystów powinno tętnić życiem.
Jeśli miałbym przyjechać się bawić do Piotrkowa, no to 22 to jest zdecydowanie za wcześnie. To jest wręcz godzina dopiero kiedy się wychodzi na jakieś imprezy.
Piotrkowska Starówka to nie tylko miejsce, gdzie czynne są restauracje i puby. To miejsce wielu imprez kulturalnych czy koncertów odbywających się najczęściej latem. Właściciele pubów czy sam magistrat tak przyciągają ludzi na Starówkę, ożywiając ją kulturalnie. Ale często wiąże się to z niezadowoleniem mieszkańców, którzy buntują się przeciwko głośnym imprezom, przyznają właściciele lokali.
Ja z sąsiadami nie mam problemu, dzięki Bogu są wyrozumiali, aczkolwiek no wiem, że przeszkadza sąsiadom. No, rozumiem i nie rozumiem. Rozumiem z tej strony, że no, mają prawo do tego, ale z drugiej strony no, to jest stare miasto, w każdym większym starym mieście. No te lokale niestety, no, niestety dobrze funkcjonują i niestety lokatorzy muszą się z tym pogodzić.
Dlatego władze miasta chcą uregulowań prawnych zwyczajowej ciszy nocnej. Prezydent Krzysztof Chojniak kilka tygodni temu wystosował pismo do prezydenta Rzeczpospolitej o prawne uregulowanie kwestii związanych z ciszą. Miasto na tym zależy, bo od lat modernizuje rynek i jego okolice tak, by były turystycznie atrakcyjne. Miasto chce również rozbudzić Stare Miasto kulturalnie. To podkreślał prezydent podczas ostatniej sesji.
Niezależnie od tego, bo ta procedura, jeśli zostanie w ogóle wszczęta przez Kancelarię Prezydenta, to ona na pewno potrwa dość długo. Niezależnie od tego, myślę, przygotujemy odrębny projekt uchwały w ramach obowiązującego obecnie prawa. Zobaczymy, jak to zadziała.
Do własnej inicjatywy uchwałodawczej namawia Bronisław Brylski, wiceprzewodniczący Rady Miasta. Miasto jego zdaniem powinno samo usankcjonować termin i godziny, kiedy hałasować, a kiedy nie.
Będzie również nam zależało na tym, aby nie przeszkadzało to innym mieszkańcom, ale musimy to usankcjonować, musimy się nad tym pochylić. Chcemy to w sposób jednoznaczny określić, aby nikt nie ponosił konsekwencji prawnych.
Inicjatywa prezydenta miasta i wiceprzewodniczącego Rady Miasta spotkały się w połowie drogi i teraz zaczęto rozważać zasady piotrkowskiej ciszy nocnej na rynku. Plan może zakładać wprowadzenie ciszy na Starówce w miesiącach letnich w godzinach od 24 do 6 rano.
Nie jest tak to do końca, no tak mi się wydaje, no bo są ludzie, co śpią.
Powinien w taki dzień do godziny 24, a w soboty na niedzielę nawet do 4 rano.
W polskim prawie nie istnieje pojęcie ciszy nocnej. Jest za to przepis, który obowiązuje o każdej porze dnia i nocy. Każdy, kto zakłóca spokój czy porządek publiczny, podlega karze. Podobne przepisy w sprawie ciszy wprowadziły Kraków i Wrocław.
Mają Państwo chęć do wysiłku fizycznego na świeżym powietrzu, w miłej atmosferze i niezbyt forsujących ćwiczeniach? To możliwe. Wystarczy wziąć udział w zajęciach z Nordic Walking. Ścieżką zdrowia można podążać z instruktorem OSiR-u.
3 razy w tygodniu grupa kilku osób wyrusza sprzed Centrum Rekreacyjno-Rehabilitacyjnego przy ulicy Belzackiej na marsz z kijkami. Zajęcia rekreacyjne z Nordic Walkingu pod nazwą Ścieżka Zdrowia to akcja wsparta przez Miejską Komisję Rozwiązywania Problemów Alkoholowych. Nordic to nie tylko spacery, ale również ćwiczenia ogólnorozwojowe wykonywane pod okiem trenera na postojach. Wszystko dla zdrowia i nie tylko.
Co mi to daje? No daje mi werwę w życiu, no. Rozrywkę troszeczkę, bo się spotykam z ludźmi. No i na świeżym powietrzu przecież cały czas jestem. W domu by się siedziało, w telewizor by się patrzyło, prawda? A tak, no to troszeczkę jest i rozrywki, i usprawnienia organizmu.
W ogóle chodzenie z kijkami to jest super, ale chodzenie z instruktorem to jest jeszcze podwójnie super, dlatego że można się douczyć, że tak powiem, dlatego że oczywiście pożytki płynące z chodzenia z kijkami zależą od tego, czy się umie prawidłowo chodzić.
Ścieżka Zdrowia to nie tylko zajęcia promujące zdrowy styl życia, ale i popularyzujące marsz z kijkami jako formę aktywnego spędzania wolnego czasu. To trening niemal dla wszystkich.
Zajęcia skierowane są do wszystkich osób chętnych z terenu miasta Piotrkowa Trybunalskiego i nie tylko. Jeżeli ktoś jest chętny, wystarczy zgłosić się do OSiR-u, zapoznać się z regulaminem, podpisać stosowne oświadczenie i można korzystać z zajęć.
W marszu jednorazowo może uczestniczyć nie więcej niż 15 osób, ale jeśli liczba chętnych będzie większa, OSiR jest w stanie utworzyć kolejne grupy. A każda z nich ma okazję do zdrowego marszu na dystansie kilkunastu kilometrów.
Dzień Kobiet tuż, tuż. Popatrzmy, jak to szczególne święto obchodzono w Ośrodku Działań Artystycznych Miejskiego Ośrodka Kultury.
Gdzie diabeł nie może, tam babę pośle. Wiedzą o tym uczestnicy wieczoru artystycznego zorganizowanego z okazji Dnia Kobiet w Ośrodku Edukacji Artystycznej MOK. Występ kabaretu Trzeciaki nawiązywał w swoich skeczach do specyfiki kobiecej natury.
Serdecznie panu współczuję. Anuluję panu i mandat, i punkty karne. Proszę żony nie słuchać, a przed podróżą niech pan jej da tabletkę na sen albo coś tam. Tylko proszę uważać, pół kilometra dalej stoją nasi.
Choć i kobiety z takich żartów potrafiły się śmiać, bo wiedzą, że nie sposób ich nie kochać.
Że nam pomagają żyć, po pierwsze.
Potrzebujemy uśmiechu, czułości, tak samo jak i kobiety. My też potrzebujemy i za to ich najbardziej kochamy. No, a jak są wierne, no to już człowiek by oddał duszę i serce i wszystko.
Chociażby dlatego, że urodziły się zaraz po nas. Najpierw był Adam, a później dopiero kobieta. I uważam, że prawdziwy mężczyzna powinien zawsze dawać szacunek kobietom i kochać je cały rok, a nie tylko 8 marca.
Kobiety słuchały o kobietach, bo w takie święto płeć piękną trzeba doceniać. A śmiech i miłe spędzenie czasu to dobry prezent. Kobiety czego chcą, wiedzą. A jak o nie zadbać?
Po prostu troszczyć się o nią, od czasu do czasu herbatę podać, zakupy zrobić. Takie po prostu, wydaje mi się, że taka codzienna pomoc jest ważniejsza niż tylko uroczystość jednego dnia.
Jeżeli dbać o kobietę, to słać jej róże pod nogi i oczywiście, żeby kolców nie miały.
Być miłym, pomagać w pracach, w obowiązkach domowych. No i pamiętać o różnych uroczystościach, <laughs> na przykład Dnia Kobiet.
Artystyczny wieczór zakończył mini recital zespołu wokalnego Ewki. W nowej odsłonie można było usłyszeć przeboje takie jak Miłość, jak wino uderza do głów czy Dwudziestolatki.
W dzisiejszym wydaniu to już wszystko. Po informacjach zapraszam na losowanie nagród za prawidłowe rozwiązanie krzyżówki z gazety Nasz Piotrków. Życzę teraz już Państwu miłego weekendu i do zobaczenia.
Na dzisiejszą niedzielę Wielkiego Postu Kościół kieruje do nas następujące słowo. Słowo z Ewangelii według świętego Jana. Zbliżała się pora Paschy żydowskiej i Jezus udał się do Jerozolimy. W świątyni napotkał tych, którzy sprzedawali woły, baranki, gołębie oraz siedzących za stołami bankierów.
Wówczas, sporządziwszy sobie bicz ze sznurków, powyrzucał wszystkich ze świątyni, także baranki i woły. Porozrzucał monety bankierów, a stoły powywracał. Do tych zaś, którzy sprzedawali gołębie, rzekł: weźcie to stąd, a nie róbcie z domu ojca mego targowiska. Uczniowie jego przypomnieli sobie, że napisano: gorliwość o twój dom pożera mnie. W odpowiedzi zaś na to Żydzi rzekli do niego: jakim znakiem się wykażesz wobec nas, skoro takie rzeczy czynisz? Jezus dał im taką odpowiedź: zbóżcie tę świątynię, a ja w 3 dniach wzniosę ją na nowo. Powiedzieli do niego Żydzi: 46 lat budowano tę świątynię, a ty ją wzniesiesz w przeciągu 3 dni? On zaś mówił o świątyni swego ciała. Gdy więc zmartwychwstał, przypomnieli sobie uczniowie Jego, że to powiedział, i uwierzyli Pismu i Słowu, które wyrzekł Jezus. Kiedy zaś przebywał w Jerozolimie w czasie Paschy, w dniu świątecznym wielu uwierzyło w Jego imię, widząc znaki, które czynił. Jezus natomiast nie zwierzał się im, bo dobrze wszystkich znał i nie potrzebował niczyjego świadectwa o człowieku. Sam bowiem wiedział, co kryje się w człowieku. Oto słowo Pańskie. Ewangelia, która zapowiada mękę Jezusa Chrystusa. Ale Ewangelia, w której widzimy Jezusa Chrystusa zdenerwowanego, wzburzonego, takiego, którego właściwie nie doświadczyliśmy wcześniej na kartach Ewangelii. Co jest powodem Jego wzburzenia? Zastaje w domu swego ojca targowisko, jaskinię zbójców, jak sam mówi. A chciałby, aby dom jego ojca był domem modlitwy, domem spotkania się człowieka z Panem Bogiem i Boga z człowiekiem. Domem pokoju, domem, w którym człowiek zanurzy się w miłości i z tą miłością wyjdzie na drogi swego życia. Musi się różnić ten dom od tych pomieszczeń, w których przebywamy na co dzień. Musi i różni się, ponieważ w nim mieszka żywy, prawdziwy Bóg. Stąd z taką wielką czcią wchodzimy do tego domu, przyklękamy przed Najświętszym Sakramentem, składamy ręce do modlitwy i otwieramy przed Bogiem nasze serca. Gorzej, gdy o tym zapominamy. Gorzej, gdy towarzyszy nam zgiełk, hałas, krzyk, gdy w kościele próbujemy załatwić tylko swoje sprawy, gdy każdy ma do kogoś tam pretensje i nie szanujemy właśnie tego miejsca w sposób należyty. Ta Niedziela Wielkiego Postu pragnie nam nie tylko przypomnieć wielkie zbawcze dzieła Jezusa Chrystusa, ale pragnie nam pokazać prozę naszego życia.
Zwróćmy na to uwagę, ilekroć przyjdziemy do kościoła. Czy potrafimy się w nim odpowiednio zachować? Czy faktycznie ten dom dla mnie, dla ciebie jest domem modlitwy? Czy też poprzez swoje czasami niestosowne zachowanie czynię z niego jaskinię zbójców?